Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Byś, to jest kolejny odcinek z gry Amnesia Machine for Pigs. No i wygląda na to, że jednak musimy się bawić tam coś na dole. Musimy sprawdzić, czemu tam to coś się przekręcić nie chce. Ja pierdolę, co oni tu tworzyli? Jak oni to kurwa robili? Czemu ty kurwa nie działasz? Co się kurwa dzieje, chcę się wiedzieć. Jakiś alarm. Żadnych kurwa kółeczek. Tu nic, tu wajno napierdala ten. System wymagane ręczne. Czyli ja tam tu muszę kurwa coś zrobić. Jakoś. Tak przewiduję, innego wyjścia nie widzę. Czyli muszę tam zejść i kurwa pociągnąć to kurwa. No i to kurwa nie działa. Aha, no rzeczywiście. To kurwa też mam pociągnąć łapą. Czy po prostu kurwa zszedłem sobie pociągnąć za klapkę kurwa. Dobra, przyszedłem sobie pociągnąć za klapkę, zajebiście. Można? Można. Myślałem, że to coś będzie bardziej na tam na dole do roboty. Ale i dobrze. Szkoda kurwa, że tam wcześniej byłem, nie? Weszło niczym nóż w masło. A więc pozostaje nam uruchomić tę wielką maszynerię. Najwyraźniej tak. Tak mi się przynajmniej w każdym razie wydaje. Pewnie cały... No kurwa, siedziałem z kamerką cały czas. Zajebiście.
Quickly, quickly, the air is thin. Their little faces turn blue, Mandus. They suffocate, they suffocate.
Daddy, Daddy!
Mogę? Mogę.
Now, Mandus, set them free. Set them all free.
Jak to jest koniec gry, odcinek nie 3 minuty, to się zabije.
I live. I breathe again. I rise. I will rise to bleach the sky and still the water. I will spin the world wheel and set the future upon the path to redemption.
Where are my children? You promised me my children!
My time is come. More pig. More pig!
Boys. Boys. I'm sorry. I'm so sorry.
Mandus sabotażysta. Po powrocie z Meksyku uderzył brud Londynu, jego ubóstwo, fetor i zgnilizna. Powinniśmy odciąć martwą tkankę i pozwolić jej tej ranie zagoić. Czyli to jednak nie koniec. A ja już myślałem, że koniec. Już chciałem się popłakać na takie smutne zakończenie, ale nie. Kurwa, dawaj mi lampa. Gdzie ja jestem?
And, emerging, I raised my head to an uncaring sun, and I cursed this world of pain and despair. This civilization built on the ricketed bones of the unfortunate, on the greed and swell of mammon and empire. Cradling a stone egg in my jacket, I kissed my children farewell, and I crawled my way home.
Właśnie. Te jajo. Kurde. Ale przeczytam. 29 grudnia 1899. Czy człowiek może zbudować sam siebie na nowo? Czy zrozumiawszy, kim jest, kim się stał, może rozebrać się aż do fundamentów i zacząć jeszcze raz? Czy nasze dusze to zaledwie tyle, maleńkie koła zębate mechanizmy, misterne aparaty służące realizacji celu, który przemyślawszy sprawę możemy przeformować? Czy człowiek określony przez własne czyny, określony przez coś, co teraz budzi w nim wstręt, może nastawić swoją maszynę na sabotaż tego ciała, aż dzieci jego duszy rozpoczną pracę w nowym trybie, on sam się przebudzi z nadzieją w sercu, widząc nowe słońce, nowy rok, nowy wiek? Gdy sięgam dłońmi odsłoniętych przewodów, zadaję sobie pytanie, czy ktoś taki jak ja może odkupić swe winy? Jeśli nie, zapewne lepiej byłoby mi umrzeć wśród moich tworów, niż żyć jako potwór.
Ciekawe. Robi się coraz ciekawiej w tej grze. Układ kontroli ciśnienia. No to nie koniec, spodziewałem się końca.
Where are they? Where are my children?
Why do you ask, Mandus? You know the arm so well enough.
Dawaj to kurwa śmieciu zajebany. Włączę tę twoją maszynę kurwa downie zajebany. Wyłączę ci kurwa wszystko śmieciu pierdolony.
What are you doing, little piggy?
Ci kurwa dam Little Piggy.
Do you think I will allow you to sabotage me again?
Tak.
I want my children, you unholy bastard!
Dawaj kurwo dzieci, nie pierdol. Dobrze to zrobiłem, wyjebając to? Mogę to włożyć z powrotem? To dobrze. To kurwa temu mógł ktoś sabotować. To już to wyłączyłem, nie? No to... Ja mi się wydaje, że ja zrobił wszystko, co mógł. Właśnie, o tą wiadomość mi chodziło. A nie. Aha, dobra. <laughs> Czekajcie na moment. Ludzie, a więc cóż. Cele wyższe. Nagranie zostaje przerwane w tym momencie. I no cóż. Wrócimy za sekundkę, więc. Okej, jesteśmy już z powrotem. Dla was to było oczywiście sekundka, dla mnie to był cały dzień. I ostatnio skończyliśmy na tym, że rozwaliliśmy tutaj tą chyba maszynerię, co tutaj była. Tak, dokładnie. Że mi się wydaje, że ja wszystko zrobiłem. I się cofnę? Tak myślę. Chwila, moment. Szedłem tędy? Nie jestem teraz do końca pewien. Układ kontroli ciśnienia i tam od razu pobiegłem, nie? Tak było właśnie. Jestem tego pewien.
Will it hurt them?
Tak.
A cleansing fire always burns, little Mandus, but it purifies and it makes anew. Did it hurt to carve out the fevered flesh?
Nic nie widzę. Kompletnie nic nie widzę takiego wy pewnie.
Did it hurt to cut free the gangrenous foot? Ask instead this. Can we save them?
When did I say that? That is not me. That is not me!
Amnezja, nie? Czyli bohater zrobił coś, czego raczej nie chciał. Jaki ekran, ludzie? Wy coś widzicie? Klocki. Lampę mi zabrali. Czy no nie mogę jej wyciągnąć? Oh shit. Co się teraz stanie? Tam jest świniak. 1 grudnia 1899. Oto łyżeczka z lekarstwem. Powiadam. Srebrna jak ta, którą przyszedłeś na świat, trzymając ją w zaciśniętej czerwonej piątce. Zjadłeś zupę z ich serc? To jakiś ten świniak chodzi. Będzie mi pewnie kurwa przeszkadzał. Jebaniec. Ale gdzie ja jestem? Że tak powiem, nie orientuję się w tym terenie. To chyba wszystko wyłączyć. Mi się wydaje. Tu mamy drabinę do góry, ale chyba to mnie będzie bolało. Tak coś czuję, więc... To coś trzeba będzie wyniszczyć. Jakąś jedną... Co to jest? Aha, dobra, okej. Miałem rację. A jak przebiegnę przez to szybko? Aha, nie mogę. To jest taka bariera, która mi zatrzymuje. Czyli tak samo pewnie mnie tam u góry.
Dobra, dawaj to. Powinien się tak telepać. Już? Nie. A tam? Ja. Dobra. A to pewnie muszę gdzieś powkładać, tylko... Zanim te nakrętki se... O chuj, wezmę sobie jakąś małą Bo nie, nie biorę żadnych nakrętek, ja to pierwsze poszukam kaj to mogę włożyć. Do góry raczej nie. Tutaj raczej też nie. Tu też nie, bo tutaj to wyrywałem. Gdzie ja mógłbym to włożyć? Wezmę sobie jakąś malutką. Co? Automatyczny regulator ciśnienia. No fajnie, fajnie, ale gdzie to mógłbym powciskać? Wow. Okej, okej, jeżeli przy niskim ciśnieniu, ale... Co z tym? Nie ma jakiegoś punktu, który by mnie mógł pokierować. Znaczy no... Miejsce, do którego mógłbym się dać takie bardziej jakieś charakterystyczne. To wszystko wygląda jednak tak samo. No jedynie może to mi tam wygląda trochę inaczej, ale może coś z tyłu tam trzeba włożyć, co? Nie? Ja to kółeczko zgubię. Ale ja za cholerę nie wiem, gdzie ja mógłbym to powkładać. Kompletnie nic, naprawdę.
Już zamknąć okno, bo robię budynek. I troszeczkę mogliby mi tu nabrudzić. No kurwa. Jak widzicie, ja tutaj mogę coś złapać. Co, parę mogę do łap? O kurwa, mruga lampa. Jak tu jest... O ty skurwysynie, zapierdolony dziad! What the fuck? Jaki on jest wielki! Tak miał być? Nie. Ale... What the fuck? Jaki skurwysyn jest wielki. O chuj. Tamtej pary już nie ma na drabinie. Ja jebie. O skurwysyn. Czy te kółka były tak po chuj tylko se? Rozpierdalam. Na razie. Elo! Kurwa, co się dzieje? Żeby tylko te kurwa rury teraz nie poszły, bo... Ja tamte kółeczka mogłem podnosić i to mnie właśnie martwi trochę. To kurwa zaskoczyć? Innego wyjścia nie widzę. What the fuck? Jestem chyba w tym pomieszczeniu obok, tak.
This is your doing, Mandus. This is what you dreamt it to be.
To są te świniaki.
I will stop you. I will save them.
You are too late. It begins. My work has begun. Kill them, my piggies! Kill them all!
Kurwa, zamykaj to. Kurwa, zajebane świnki, ta? Do góry wyjeżdżam? Ja chcę stąd spierdolić. Więc dzieci tak nie żyją. A nie wiem, czy główny bohater żyje, bo sam się kurwa nie co się dzieje w tej grze. Wszystko by je ocalić. Spalić, spalić szczątki, części, które nie dają się do przerobu. Odpadki, padlina tego świata. Zapychają system i przykleją koła do posadzki świątyni. No.
O kurwa, się zlagowało w kamerce. What the fuck. Się bałem, że już koniec. Ale te koła mi nie dawały spokoju, bo <laughs> mówię, myślałem, że to jeszcze trzeba gdzieś to włożyć, a tu... A ten świniak kurwa był wielki. Dwa świniaki mnie zaatakowały, nie miałem gdzie uciekać. Byłem pierwszy mój zgon. Ale jakoś się tak nie bałem. Było dziwne, że się nie bałem. O kurwa, o kurwa, ile świniaków! Chcieli się, jak te świniaki spierdalały. Może jakieś zamieszki kurwa wybuchły. Na dworze te świniaki już biegają, to już jest przejebano. Ale cóż, w tym odcinku dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia. Hej!